Kilka lat temu spotkałem pana profesora Henryka Szydłowskiego, fizyka, który mi zadał pytanie, czy ksiądz wie, jaki największy cud wydarzył się w dwudziestym pierwszym wieku? Powiedziałem, że nie wiem. I wtedy mi opowiedział o niesamowitym cudzie, który miał miejsce w największym sanktuarium Matki Bożej w Indiach, w sanktuarium Matki Bożej Dobrego Zdrowia w Vailankani. Otóż dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku potężna fala tsunami o wysokości dwunastu metrów zatrzymała się na progu bazyliki, wokół bazyliki, w której była msza święta i uczestniczyło w tej mszy świętej ponad dwa tysiące wiernych. Bazylika w Vailankani znajduje się w odległości stu metrów od brzegu morza. Jest wybudowana na tym samym poziomie co inne budynki, które wokół niej stoją. Z naukowego punktu widzenia jest rzeczą niewytłumaczalną, dlaczego fala tsunami, która popłynęła w głąb lądu na odległość około pół kilometra i zniszczyła wszystkie budynki wokół bazyliki, ją samą pozostawiła nietkniętą. Wszystkie budowle wokół bazyliki zostały całkowicie zniszczone przez masy wody morskiej. Zginęło wtedy ponad tysiąc osób, które znajdowały się poza terenem bazyliki, natomiast ponad dwa tysiące osób uczestniczących we mszy świętej nawet nie zdawało sobie sprawy z tego, co się działo. Biskup tamtejszej diecezji Devadas Ambrose powiedział, że miała miejsce nadzwyczajna interwencja Boga i był to niesamowity, spektakularny cud. Tłumaczył, że zajezdnia autobusowa, która znajduje się za sanktuarium w odległości pięćset metrów od morza, została zalana, tak samo jak domy i hotele wokół bazyliki, które fala o dwunastometrowej wysokości całkowicie zniszczyła. Dlaczego ta sama fala zatrzymała się przed bramami sanktuarium, które znajduje się w odległości stu metrów od plaży, Odpowiedź jest tylko jedna. To było nadzwyczajne Boże działanie, ochraniające sanktuarium i ludzi przebywających na jego terenie. W swoim komunikacie z dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące piątego roku biskup Devadas jednoznacznie stwierdza, że mamy do czynienia z wielkim cudem. Profesor Henryk Szydłowski uważa, że jest to największy cud dwudziestego pierwszego wieku. Tak pisze. Cudowne ocalenie sanktuarium Vailankani pozwala lepiej zrozumieć fragment Księgi Wyjścia, w którym znajdujemy opis przejścia Izraelitów przez Morze Czerwone pomiędzy dwoma wałami wód po prawej i po lewej stronie. Takie samo wydarzenie miało miejsce i tego samego dnia, podczas tego samego tsunami nad brzegiem Zatoki Bengalskiej. Bazylika San Tome Chennai została dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku w cudowny sposób ocalona przed falą tsunami. Wszystkie budynki wokół niej zostały całkowicie zdewastowane przez morską wodę, która jednak nawet nie tknęła bazyliki. Ta wspaniała sakralna budowla została wzniesiona w miejscu, w którym w siedemdziesiątym drugim roku został pochowany święty Tomasz Apostoł. Miejscowi ludzie opowiadają, że święty Tomasz przed swoją śmiercią wbił pal przed schodami prowadzącymi do kościoła i powiedział, że woda morska nigdy nie dotrze do tego miejsca. Setki okolicznych mieszkańców, uciekając przed falą tsunami, schroniło się w bazylice i dzięki temu przeżyło ten straszny kataklizm. Jaka jest historia powstania sanktuarium Vailankani w Indiach? Otóż w upalny letni dzień tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku pewien chłopiec, który miał na imię Tamil, jak zwykle każdego ranka niósł mleko z wioski Vailankani do bogatego człowieka, który mieszkał w oddalonej o dziesięć kilometrów miejscowości. Będąc w drodze, Tamil zatrzymał się na krótką drzemkę w cieniu dużego drzewa figowego. Zasnął i w pewnym momencie obudził go silny podmuch wiatru i wtedy zobaczył przed sobą zachwycającą niesamowitym pięknem postać Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus na ręce. Promieniowały od nich miłość, radość i pokój. Tamil czuł, że jest kochany i akceptowany. Maryja uśmiechnęła się do niego i poprosiła o mleko, aby nakarmić Jezusa. Tamil chętnie podał jej wszystko, co miał. Widział czarujący uśmiech małego Jezusa, który ku jego wielkiemu zdziwieniu wypił całą zawartość naczynia. Matka Boża podziękowała Tamilowi, wtedy widzenie zniknęło. Chłopiec znalazł się w bardzo kłopotliwej sytuacji. Kiedy dotarł do bogatego człowieka, który odbierał mleko i opowiedział mu, co spotkało go w drodze, to wtedy ten bogaty człowiek wpadł w gniew, posądzając Tamila o kłamstwo. Otworzył przykrycie pustej kanki i kiedy razem spojrzeli do jej wnętrza, zauważyli ze zdumieniem, jak napełniała się mlekiem aż do przelania się na zewnątrz. Będąc świadkiem oczywistego cudu, natychmiast pobiegli na miejsce objawienia, w którym ponownie ukazała się im Matka Boża z Dzieciątkiem Jezus. Miejscowi chrześcijanie uwierzyli, że objawiła się tam Matka Boża i zaczęli przychodzić na to miejsce, aby w ufnej modlitwie zawierzać Jezusowi przez wstawiennictwo Maryi wszystkie swoje cierpienia i problemy. Zaczęły się tam dokonywać cudowne uzdrowienia i nawrócenia. Kilka lat później inny chłopiec, który miał sparaliżowane nogi, sprzedawał przechodniom maślankę w pobliżu miejsca objawień w Walenkani. Pewnego dnia pojawiła się przed nim przedziwna światłość, w środku której zobaczył przepiękną postać Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus. Oboje byli ubrani w białe szaty i promieniowali niesamowitym ciepłem, miłością i pokojem. Maryja poprosiła chłopca o kubek maślanki dla Jezusa. On podał go z radością i satysfakcją. Przyglądał się, jak Dzieciątko Jezus wypiło całą jego zawartość. Matka Boża podziękowała chłopcu za hojność i poprosiła, aby udał się do miejscowości Nagapatim i powiedział mieszkającemu tam katolikowi, żeby wybudował kościół w miejscu jej objawienia się. Chłopiec odpowiedział, że chętnie spełni to polecenie, ale ma sparaliżowane nogi i musi poczekać do przyjścia mamy, aby go ona tam zawiozła. Wtedy Matka Boża zwróciła się z prośbą do Jezusa, aby uzdrowił chłopca.
Po chwili powiedziała chromemu chłopcu, aby wstał i szedł o własnych siłach. Chłopak spróbował i ku swojej nieopisanej radości przekonał się, że został cudownie uzdrowiony i może normalnie chodzić oraz biegać. Przebiegł dziesięciokilometrową trasę tak szybko, ile miał sił w nogach. I spotkał mężczyznę, o którym mówiła mu Matka Boża. Dowiedział się od niego, że poprzedniej nocy miał sen, w którym Maryja powiedziała mu, że ma oczekiwać wizyty chłopca. Mężczyzna ten nie miał już wątpliwości i bez wahania wybudował kaplicę w miejscu objawień w Walankani. Umieścił w niej statuę Maryi z Dzieciątkiem Jezus. Od tamtego czasu rzesze pielgrzymów zaczęły przybywać do tej małej kapliczki. Za wstawiennictwem Matki Bożej dokonywały się tam liczne cudowne uzdrowienia i nawrócenia, a Maryję nazwano Matką Bożą Dobrego Zdrowia. W kronikach sanktuarium opisany jest też fakt cudownego ocalenia żaglowca z Portugalii. Pod koniec siedemnastego wieku portugalski statek handlowy płynął z Makau do Chin. W Zatoce Bengalskiej trafił na potężny sztorm. Marynarze i kupcy, którzy nim płynęli, byli ludźmi głęboko wierzącymi i odznaczali się szczególnym nabożeństwem do Najświętszej Marii Panny. Potężne fale przelewały się przez pokład, a szanse uniknięcia zatopienia były minimalne. Żeglarze byli świadomi, że tylko nadzwyczajna Boża interwencja może ich uratować. Wszyscy padli więc na kolana, prosząc Matkę Bożą o cud ocalenia. Złożyli przysięgę, że jeżeli przeżyją, to w miejscu, w którym wylądują, wybudują kościół ku czci Najświętszej Marii Panny. Ich żarliwa modlitwa została natychmiast wysłuchana. Wiatr przestał wiać, morze się uspokoiło, a żaglowiec spokojnie dotarł do brzegów Wailankani. Kiedy Portugalczycy wyszli na brzeg, to najpierw uklęknęli, dziękując Bogu i Matce Najświętszej za swoje cudowne ocalenie. Następnie zorientowali się, że w pobliżu jest mała, pokryta strzechą kaplica z figurką Matki Bożej. Już wiedzieli, że muszą zbudować tu solidny, murowany kościół. Natychmiast zabrali się do budowy.
Działo się to ósmego września, w święto Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Taki był początek istnienia największego sanktuarium Matki Bożej w Indiach w Vailankani, zwanego też indyjskim Lourdes, do którego każdego roku pielgrzymuje ponad dwadzieścia milionów ludzi, prosząc Maryję o wstawiennictwo u Boga, o łaski uzdrowienia duchowego i fizycznego. Pielgrzymują tu nie tylko katolicy, ale także wyznawcy innych religii. Każdego roku odnotowuje się tu setki cudownych uzdrowień z najróżniejszych chorób oraz liczne nawrócenia. Cud Vailankani jest znakiem wzywającym nas wszystkich do uświadomienia sobie, że jedynym ratunkiem przed największym złem, jakim jest wieczne potępienie, jest ufne przylgnięcie do Jezusa oraz zatopienie wszystkich swoich grzechów i całej swojej nędzy w oceanie Jego miłosierdzia. W Kościele katolickim zmartwychwstały Chrystus żyje, naucza, przebacza wszystkie grzechy, wyrywa z niewoli szatana i daje życie wieczne. Najskuteczniejszym sposobem ratunku przed utratą zbawienia jest poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi. Ojciec Święty Jan Paweł drugi wyjaśnia, że poświęcenie świata niepokalanemu sercu Matki oznacza powrót pod krzyż Syna, oznacza poświęcenie świata przebitemu sercu Zbawiciela, przyprowadzenie go z powrotem do źródła odkupienia. Odkupienie pozostaje zawsze większe niż grzech człowieka i grzech świata. Moc odkupienia jest nieskończenie wyższa niż całe zło w człowieku i w świecie. Poświęcenie się Maryi oznacza przyjęcie jej pomocy w ofiarowaniu nas samych i całej ludzkości jedynemu naszemu Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi. Tak pisał święty Jan Paweł drugi. To właśnie Matka Boża najpełniej prowadzi nas drogami wiary i ufności do swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby mógł nas uwalniać z niewoli grzechów mocą swojego nieskończonego miłosierdzia. Matka Boża prosi każdego z nas o włączenie się w dzieło ratowania siebie, swoich najbliższych, naszej ojczyzny i świata Wiemy, że tylko miłosierna miłość Chrystusa może przezwyciężyć całą grozę zła, które ciąży nad nami i nad całą ludzkością. Może przezwyciężyć śmiercionośne tsunami zła. Pan Jezus potrzebuje tylko naszej zgody i całkowitego zaufania, aby mógł działać przez nas i docierać swoją miłością do wszystkich, a szczególnie do najbardziej zatwardziałych grzeszników. Nasze całkowite, bezwarunkowe oddanie się Jezusowi przez niepokalane serce Maryi ma się wyrazić najpierw w całkowitym odwróceniu się od każdego grzechu i w jego znienawidzeniu oraz w życiu zgodnym z nauką Kościoła katolickiego. Następnie w codziennej, wytrwałej modlitwie, na którą powinien składać się różaniec, koronka do Bożego Miłosierdzia, lektura Pisma Świętego. I dalej w comiesięcznej spowiedzi i nieustannej trosce, aby zawsze być w stanie łaski uświęcającej. A jeżeli jest to możliwe, to również codziennie uczestniczyć w Eucharystii, adorować Jezusa w Najświętszym Sakramencie oraz pościć o chlebie i wodzie w środy i piątki. Spełnienie tych zaleceń Matki Bożej Fatimskiej i trwanie we wspólnocie Kościoła katolickiego jest jedynym ratunkiem dla każdego z nas przed tsunami zła, które zalewa naszą ojczyznę, Europę i świat.